Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Szymon Glonek. Fotograficzny program bez nazwy, targi, film, wideo, foto 2003 w Łodzi. Ze mną Wiktor Sobolewski, jesteśmy na stanowisku Nikona. Wiktor, czym kusicie w tym roku odwiedzających targi?
Kusimy tym, że targi się odbyły. My tu jesteśmy. A tak serio mówiąc, to oczywiście całe portfolio systemu Z, łącznie z tymi najnowszymi rzeczami, które tam ogłoszone zostały 2 dni temu, miesiąc temu, tydzień temu i tak dalej. A do tego lornetki. Trochę tradycyjnie, bo zbliżają się wakacje, weekend majowy, rejsy, tego typu rzeczy. Nie każdy pamięta, że Nikon produkuje. No i to możemy kusić. No my nie kusimy, to
Powiem tak, bo teraz się zacząłem zastanawiać. Trzeba powiedzieć, że zaczynamy od Z30 czy od Z50? Jak to jest w hierarchii? Bo to kiedyś były te takie zastanawiania, czy tam 3000, 5000, 700, 100, 300, 1. Jak teraz się układa ta hierarchia?
też się zacząłem zastanawiać, kim na to zwróciłeś uwagę, ponieważ oczywiście w kategoriach cenowych zaczyna się od Z30, później Z50 DX-owy, Z5 już pełna klatka, ZFC w międzyczasie jako wersja Z50 ładna, stara, a później mamy Z6 II, Z7 II i Z9. To jest jak gdyby cenowo dosyć prosto ułożyć. Ale pewien haczyk w tym, co powiedziałeś, może być, że Z30 jest trochę z boku, mimo że jest tym najtańszym, to on jest innym aparatem. A z drugiej strony mamy właśnie ten ZFC, który jest inną wersją jakiegoś modelu.
Mhm.
No i twoje pytanie wcale nie jest takie trywialne. Naprawdę coś w tym jest.
Bo klient wchodzi do sklepu, no i ma półkę, tak? I trochę chce się zastanowić nad tym, no chce mieć bezlusterkowca, nie jest to profesjonalista, więc Z9 idzie na bok, nie jest to zaawansowany hobbysta, więc też te Zetki jednocyfrowe powiedzmy idą na bok. No i właśnie ZFC, Z30, Z50. Z30 no jest komunikowany jako aparat dla vlogerów, no ale ktoś, kto nie jest vlogerem, a chciałby też te funkcje wideo mieć, no to tu już może. Ale Z50 też kręci wideo, no każdy bezlusterkowiec kręci, więc stąd właśnie szukam tych skojarzeń, żeby podpowiedzieć też naszym widzom, Jakie też te decyzje właśnie przed wakacjami, o czym powiedziałeś o lornetkach, no ale wakacje to też czas, kiedy szukamy tych pomysłów na fotografię. Smartfon nam nie zawsze wystarcza, jednak chcemy coś więcej.
Trochę tak mi przyszło do głowy, że podpowiedzią może być, który z tych modeli ma tak zwany zestaw filmujący albo inny. A mamy dwa takie zestawy. Jest Vlogger Kit właśnie z Z30 i są Movie Kity Z6 i Z6 II. To nam trochę podpowiada, że trochę się rozszerza specyfika, to nie jest tylko aparat fotograficzny, to po pierwsze. No i zaczynamy lubić kręcić filmy swoje dla siebie. Widzę w prezentacjach, które tutaj są na targach, że prezentacje już nie składają się tylko z zdjęć, ale są przeplatane jakimś backstage'em, jakimś filmem nakręconym przez autora fotografii, więc to będą coraz bardziej multimedialne urządzenia. W tym wydaniu nie telefonicznym, bo faktycznie jakość optyki powoduje, że jak chcemy mieć lepsze zdjęcia, to nie chodzi o to, żeby kupić lepszy telefon, bo może się okazać, że on będzie droższy od bardzo dobrego, o wiele lepszego zestawu fotograficznego. Więc to może się okazać, że to jest błędna droga. I Z30 ma wszystkie zalety systemu. Naszą ulubioną zabawą, jak tylko się pojawił Z30, było przypięcie go do 400 2.8 TC. I to jest dopiero ten widok.
Proszę Państwa, obiektyw, który jest 2 razy większy albo 3 razy większy od tego aparatu.
Ten aparat na swoją wysokość jest niewiele większy od bagnetu. Jak ktoś weźmie aparat do ręki, to też to widzi, tylko że jak z małym obiektywem, to tego nie widać. Jak się go przypnie do dużego supertele, widzimy zalety, jak jest mały. Natomiast on w pełni działał z tym obiektywem. Nie wiem, na ile starczy bateria, bo poruszanie tak dużym silnikiem, no tego już nie testowaliśmy, to już byłaby taka zabawa. Ale śmieszna była również reakcja zawodowych fotografów. Kiedy zawodowy fotograf dostaje do ręki aparat z takim obiektywem, pierwsze co robi, podnosi do oka. A tam nie ma w co spojrzeć w tym aparacie. Więc po pierwszej takiej próbie mówię, o przepraszam, faktycznie, no przecież tutaj nie ma ten. Ale rozmawiałem z kimś 10 minut, 4 razy podnosił do oka. Nie ma tego w głowie, że przez aparat się nie patrzy.
No to jest nawyk zawodowych fotografów, tak? Ale myślę, że w drugą stronę, gdybyś dał smartfonowcowi, nie obrażając, ale komuś, kto na co dzień jednak używa tego, on by nie wpadł na to, żeby podnieść aparat do oka, tak? Bo dla niego naturalnym jest w drugą stronę.
Tak, możesz mieć rację, to prawda. I nawet gdzieś widziałem, chyba na Mundialu, ostatnio w Katarze, że ktoś robił zdjęcie albo D6, albo Z9, nie patrząc przez wizjer, tylko tak, trzymając go pół metra od siebie.
I to chyba nie było z małym obiektywem.
No to już jest wyzwanie, bo jednak waga aparatu i w ogóle no to przytrzymanie przy twarzy daje dodatkową stabilizację. No.
Ja właśnie teraz się zastanawiam, czy to nie były jakieś takie zdjęcia gdzieś pomiędzy 70-200, który nie jest taki ciężki, znaczy jest już poważnym obiektywem, ale nie jest taki ciężki, to nie jest super tele. Ale tak, wiemy, że to nadchodzi, tylko pytanie, czy to jest lepiej. Tego nie wiem, nie umiemy na to odpowiedzieć, ale to nie jest takie istotne, czy to jest lepiej, gorzej. Jeśli komuś jest wygodniej, to
Efektem są zdjęcia, tak? I albo one są dobre, albo nie.
tak. To, co sobą reprezentuje aparat, to jest pewien zestaw podstawowych cech, które dobry aparat musi mieć i optyka, która dla niego służy, dla fotografa służy, która też sobą coś reprezentuje i dlatego fotografia sobie nieźle daje radę w sumie w porównaniu z telefonami. Są jej te cechy, których nie wolno wyciąć.
Wczoraj rozmawiałem z Arturem Stankiewiczem, waszym ambasadorem, i Artur mówił, dla mnie to jest po prostu przedłużenie ręki. Ja muszę przedłużyć swoją wyobraźnię, swoją kreatywność urządzeniem, które to zarejestruje, co ja widzę.
No czy to jest w przypadku fotografii Artura tej safari afrykańskiej, reporterskiej, wypatrzonej, jest fajne, ale bardzo takie godne szacunku podejście, bo o fotografach studyjnych się mówiło. Mam zdjęcie w głowie, ustawiam, tak? I dopiero wtedy zaczynam ustawiać, jak sobie wymyślę zdjęcie, robię sobie szkice, robię sobie wersję, dobieram do tego sprzęt, obiektyw, kąt, światła, ustawiam, wymyślam zdjęcie, żeby je zrobić. W przypadku geparda, który biegnie 150 na godzinę, wymyślanie zdjęcia, że takie w głowie miałem, że on tak teraz jest i teraz go zrobię, jest czymś o wiele, wiele trudniejszym i takim faktycznie godnym szacunku, bo wtedy się okazuje, że to nasze narzędzie albo jest, albo już go kompletnie nie ma.
No. Tam się nie da krzyknąć. Przepraszam, możesz jeszcze raz? <laughs> Wiktor, dzięki Ci bardzo za rozmowę. Proszę Państwa, jak widzicie, nie tylko można pogadać o sprzęcie, o nowych obiektywach, o lornetkach, ale też i o fotografii, czyli tym, co jest finalnie najważniejsze w naszym hobby. Dzięki Ci bardzo, do zobaczenia.